Ludzie płaczą. O, to te banki są w niepolskich rękach, to Żydzi wszystko albo tam. A płacisz człowieku gotówką czy kartą? Ano kartą. No to nie płać. Bo tuczysz, bo tuczysz. Płacąc kartą, tuczysz bankstera, bo od każdej transakcji płaconej kartą bank dostaje prowizję. Nie płacić kartą. Skąd ty to masz? Stać się na to? Nie, no na kredyt. Drugie. Moja babcia mówiła, dobry zwyczaj, nie pożyczaj. A, bo to gospodarka wyhamuje, jak się nie będzie pożyczać. Jaka gospodarka? Od kogo pożyczasz? Od zachodniego lichwiarza znowu? Od Handewesa? Nie płacić kartą, nie brać niczego na kredyt, nie pożyczać pieniędzy. Ktoś tyłek chce przewieźć, prawda, sobie do Egiptu, nie stać go na to. No to taki stary karczmarz, ten stary szatniarz w karczmie u wnuka na Kościeliskiej 30 lat temu mówi, jak to nie ma miedzi, to niech w domu siedzi. A nie? Weź kredyt, weź pożyczkę. To jest takie stręczenie w telewizji, jak w seksmisji. Weź pigułkę, weź pigułkę, to tam jest weź pożyczkę, weź pożyczkę. I tylko się zapożyczaj, człowieku. Zapożyczaj się po uszy. Weź czwarty kredyt, żeby spłacić ten piąty, prawda? Ten trzeci, przepraszam. I co? I taki człowiek weźmie kredyt na 30 lat, jest ugotowany, on nie wyjdzie na ulicę, on nie podskoczy władzy, bo jak straci pracę, straci zdolność spłacania kredytu, to przyjdzie bank i mu ten jego domek zabierze. Tak, bo człowieku, jeżeli wziąłeś cokolwiek na raty, to dopóki nie spłaciłeś ostatniego grosza, to ta rzecz jest własnością nie twoją, tylko banku. Jesteś żadnym właścicielem. Ktoś ma dom, czy ma samochód na kredyt, to nie jest właścicielem ani tego domu, ani tego samochodu. Taka jest prawda.